Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony nieantyfan, a w dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie na temat pasków do Apple Watcha. Serdecznie zapraszam. Często mówi się na temat tego, że Apple jest drogie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Apple jest drogie. Nie inaczej jest z paskami do najnowszego produktu Apple, czyli do Apple Watcha. I teraz tak, jeżeli chodzi o oryginalne paski. Oryginalne paski, ceny oryginalnych pasków zaczynają się od dwustu pięćdziesięciu złotych. Są to takie najzwyklejsze silikonowe paski, przepraszam, nie najzwyklejsze, są to paski wykonane z fluoelastynometru. Tak czy siak koszta dwieście pięćdziesiąt złotych za tego rodzaju paski, no są to spore pieniądze, nie da się ukryć, tym bardziej, że to nie jest, że to jest najtańsza półka cenowa. Kolejno przechodzimy do pasków takich jak Leather Loop oraz, e, tego rodzaju skórzanych pasków. No ich tutaj koszta za taki pasek są to już no ceny siedemset pięćdziesiąt złotych, a ceny takie maksymalne, e, za pasek, za taką już bransoletę do jabłkowego zegarka to już jest ponad dwa tysiące złotych, no ponad nawet dwa tysiące dwieście złotych. Nie ukrywam, jako osoba oczarowana w jakimś tam stopniu, no na pewno nie wyglądam, ale oczarowana tym, co Apple Watch oferuje, a lubię w danym dniu personalizować swoje, personalizować swój zegarek, postanowiłem szukać alternatywnych rozwiązań mających na celu zakup jakiegoś paska, a jednocześnie nie wydawanie zbyt dużych sum pieniędzy. Moi drodzy, zauważyłem, że to wszystko mógłbym zmieścić w takich czterech podpunktach. Pierwszy podpunkt, w jaki sposób moglibyśmy zakupić, e, a, m, paski do naszego zegarka, no to przede wszystkim oczywiście wybór oryginalnych pasków, jeżeli komuś ceny za takie paseczki nie przeszkadzają. Kolejne jest to zakup na zagranicznych portalach, takich jak, e, AliExpress, gdzie ceny alternatywnych rozwiązań, mniej znanych producentów nieaplowskich są znacznie niższe, jednakże czas oczekiwania, no tutaj różnie bywa, ale faktycznie czas oczekiwania sięga nawet, y, kilku, y, w skrajnych przypadkach nawet kilkunastu tygodni, więc w takich sytuacjach, jeżeli komuś zależy na czasie, no to wówczas zakup takiego paska odpada. Trzecia opcja jest to możliwość własnoręcznie spersonalizowania dla siebie takich paseczków. Zobaczcie proszę, że w chwili obecnej mamy możliwość kupowania takich adapterów. One są no różnie dostępne, jeżeli chodzi na Allegro, ale wiem, że ceny sięgają sześćdziesięciu złotych, a najtańsze jakie znalazłem do wersji czterdziesto dwumilimetrowych, e, zegarków oraz trzydziestu ośmiu są to ceny bodajże, jak dobrze kojarzę, około trzydzieści złotych. No i wówczas dzięki takim adapterom jesteśmy w stanie z dowolnego paska zrobić Nasz pasek do Apple Watcha. Ale ja powiem szczerze, że zainteresowałem się czwartą, ostatnią opcją, mianowicie zakupem alternatywnych rozwiązań do pasków, ale na polskim rynku. Zacznijmy może od najzwyklejszej, od najzwyklejszego paska, który jeszcze jest oczywiście y, paskiem aplowskim. Ja oczywiście tam będę sobie wrzucać jakieś y, dodatkowe ujęcia, które pozwolą Wam w pełni zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zobaczmy proszę zwykły aplowski paseczek, jak to wygląda. O, pardon. Zwykły aplowski pasek wygląda mniej więcej tak. Ja oczywiście, jak większość osób, korzysta z wersji e, small albo tej środkowej, tak? Zatem tak wygląda zwykły pasek biały, który ja stokowo miałem dołączony do e, swojego, swojego zegarka, tak? Dodatkowo nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy mogli zakupić sobie paseczek również od Apple, o którym też już wspominałem w kwocie, w kwocie, moi drodzy, dwieście pięćdziesiąt złotych. Są to paski różnych kolorów, one są osobno sprzedawane. I zobaczcie, no ja tutaj mam taką super, bardzo męską, bardzo męską e, wersję, wersję różową. Tak by the way, jeżeli ktoś chce, jest na sprzedaż, drogie panie, wersja trzydzieści osiem, nóweczka sztuka, no już w chwili obecnej używana, za sto złotych sprzedam. Ok, zatem mamy taką wersję paseczka różową, która również jak najbardziej no, w, dla kobiet jak znalazł, ale mamy jeszcze też te alternatywne opcje w postaci na przykład paska skórzanego, tak? No i tutaj jakbym wam mógł pokazać, jak to wygląda w przypadku paska skórzanego, tak? Mamy e, naszego Apple Watcha, podłączamy go, podłączamy z jednej strony, podłączamy go z, pardon, może z drugiej strony, z drugiej strony i zobaczcie proszę, że taki bardzo fajny, skórzany marki Hoko paseczek jest dostępny. No i powiem wam szczerze, że to jest bardzo fajna alternatywa, jeżeli chodzi o ten pasek, ponieważ ten pasek jest odpowiednikiem skórzanego paska do wersji pod, standardowych, nie Sport, nie Edition, oczywiście tych zwykłych wersji Steel z, z szafirowym szkłem. Taki pasek, bardzo podobny pasek, no może jeszcze troszeczkę lepiej wykonany, jest za siedemset czterdzieści dziewięć złotych, jeżeli chcielibyśmy zakupić oryginalny aplowski. Ja taki pasek jesteśmy w stanie zakupić w cenie stu czterdziestu dziewięciu złotych, a gdzie, to już może powiem na koniec. Jeszcze kolejno bransoletę. Taka bransoleta no, w przypadku Apple'a nie jest dostępna. Mamy inne bransolety, które tam podejrzewam, że pokażę, jak, jak wyglądają. Tak. Mm, taka bransoleta E, aplowskie bransolety, te, te, te takie bardzo, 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 bardzo aplowskie są w cenie, jak dobrze pamiętam, dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Zatem, no, moi drodzy, są to kwoty naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duże. A tutaj, proszę bardzo, taka bransoleta bardzo klasyczna, ale jednocześnie bardzo elegancka, marki również Hoko, w cenie około dwieście pięćdziesiąt złotych. Zatem porównywać cenę dwieście pięćdziesiąt złotych do ceny dwa tysiące dwieście złotych, no moim zdaniem uważam, że różnica jest znacząca. W kwestii podsumowania, jeżeli komuś nie przeszkadza i jest w stanie wydawać siedemset pięćdziesiąt złotych na skórzane paski, dwieście pięćdziesiąt złotych na silikonowe paski oraz ponad dwa tysiące złotych na bransolety, nie ma najmniejszego problemu, oczywiście w takich cenach, y, paski może kupować, nie zaglądamy nikomu w portfel. Jeżeli jednak komuś nie zależy na czasie oczekiwania i nie jest w gorącej wodzie kąpany, gorąco zachęcam do zakupu pasków, e, pasków, które możemy kupić na zagranicznych, e, stronach internetowych, takich jak AliExpress, gdzie bezpośrednio z producenta nam te paseczki, e, idą. Dla osób, które chcą w pełni personalizować swoje paseczki, tak jak wcześniej wspominałem, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby personalnie, e, zakupować sobie adaptery na Allegro i samemu robić takie pa-, e, takie paski dla, dla swoich zegarków. Ja powiem szczerze, że wybrałem ostatnią opcję, czyli zakup pasków, no i postanowiłem, że takie paski, e, będę kupować na stronie flavour design kropka p l, która siłą rzeczy, no, żeby móc zrobić ten materiał, udostępniła mi kilka z nich do testów, tak? I zobaczcie proszę, że tutaj wybór takich, o proszę bardzo, e, jedna bransoleta dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, e, ta, e, m-, kolejna bransoleta tutaj alternatywne rozwiązanie, zobaczcie proszę, dokładnie ta sama bransoleta, tutaj w cenie czterysta czterdzieści dziewięć złotych, na stronie Apple bardzo podobna, no może troszeczkę lepiej wykonana, w cenie ponad dwa tysiące złotych. Mamy oczywiście dwie wersje kolorystyczne, Space Gray oraz Silver. Ta bransoleta, którą tutaj Wam już pokazywałem, marki Hoko w cenie dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, wersja Space Gray. Mamy wersję pasków silikonowych, gdzie, tak jak mówiłem, w, a, w Apple ceny to są dwieście pięćdziesiąt złotych, na stronie Flavour Design przykładowo za sto dziewięć złotych. Skórzany pasek marki Hoko, który tutaj również Wam pokazywałem, są to koszta stu trzydziestu dziewięciu złotych, a nie siedemset pięćdziesiąt. Zobaczcie proszę, mamy jeszcze tutaj bransolety mediolańskie w wersji, e, Space Gray, znaczy raczej może Black oraz w wersji Silver po dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Z mojej strony byłoby to wszystko. Jeżeli mielibyście jakieś do mnie dodatkowe pytania, serdecznie zapraszam do komentowania tego filmu. Jeżeli Filmik się podobał, poproszę łapeczkę w górę. Pamiętaj też proszę o subskrypcji mojego kanału. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję serdecznie za ten odcinek. Miłego, spokojnego popołudnia i see ya!